Naszą listę zaczynamy od Panzerwagen 39. Lajcik, trójeczka z Czechosłowacji. Damage na strzał 30 za zwykłych, jak i na goldzie. Penetracja 45 i 60. Prędkość pocisków 700, 900 i 600. To jest taki średni wynik. Ale celność fajny, bardzo fajna, bo czas celowania 1,2 sekundy i rozrzut 0,40. No, to już jest takie średnie. Czas przeładowania 1,6. Czyli będzie bardzo szybko przeładowywał. Tak, depresji on ma minus 10 stopni i 25 w górę. Jazda do przodu 45 i 20 do tyłu. Prędkość kadłuba 40 i taki sam wieży. Ilość HP on posiada 445. Pancerzu on w ogóle nie posiada. No może z przodu ciutkę, bo tam ma 32, ale tak to w ogóle go nie ma. Zasięg widzenia 330, zasięg radia 415, nieźle. Rzut podczas ruchu ma 0,18, a DPM 1125. Całkiem fajnie. Szczerze, jako taki czołg prezentowy, no dupy nie urywa. Ale jako fan czechosłowackich, to ja z wielką chęcią go sobie do garażu przyjmę. Tylko i wyłącznie dlatego, bo to jest czechosłowacki. <laughs> Dobra, i lecimy do następnego. Następną premką do zdobycia jest Patton 3 120. A on będzie jako nagroda za automatogier albo tego typu event. Disclaimer. Niektórzy gracze mogą pamiętać go pod innymi nazwami. Jego parametry to 1700 wytrzymałości, 770 moc silnika, koni na tonę 15,5, prędkość maksymalna 40 i 17 do tyłu, zasięg widzenia 380 i zasięg sygnału 745. Pancerz kadłuba 152 i 76. Pancerz wieży 203, 76 od boku. Jego dział to jest 122 mm.
To jest 120, debilu. Uszkodzenie na strzał 400, penetracja 242 na zwykłych i 300 na goldzie, więc penetracja i na zwykłych, i na goldzie jest rewelacyjna. DPM 2139, czas przeładowania 11,22 sekundy, rozrzut 0,38, czas celowania 2,4. Załoga czteroosobowa. Naprawdę fajnie, fajne. I jeszcze ma opuszczenie armaty minus 10 stopni, więc no, jakiś zły nie jest, ale jak na premkę mogli zostawić tak naprawdę jakieś lepsze parametry. Naprawdę, mogliby to zrobić. I przechodzimy do następnego. Następną nagrodą jest Vickers 6 ton. Chińczyk drugi tier, który nie charakteryzuje się w sumie czymś takim unikatowym. Po prostu zwykły lolek z paczuszek. Penetracja 55, 82 na goldzie, damage 50 na zwykłych, 50 na goldzie, 65 na helekach. Przeładowanie 2,78, czas celowania 1,92, celność 0,43, średnia. Depresja minus 10 i 22 w górę, a miał wcześniej 8 i 25 w górę. Pojemność magazynu 190 pocisków, dużo. Prędkość do przodu 35 i 15 do tyłu. Tak przeciętnie. Moc silnika 92, moc na tonę 12,5 koni na tonę. Bardzo słabo, ale obrót kadłuba ma fajny. 50 stopni na sekundę. Bardzo fajny. Ilość HP 340. Pancerzu nie posiada. Wszędzie 13 mm. Zasięg widzenia 310 i zasięg radia 300. Trzech załogantów. DPM na zwykłych 1079 i DPM o dziwo z pociskami OB 1403. Naprawdę premka taka, no dupę nie urywa, ale jako takie perełka kolekcjonerska to można sobie przygarnąć. I tyle, jak na paczuchy. Lecimy dalej. Następnym w kolejce jest A7E3, czyli taki trochę medium z wieżą od Crusadera, wieżą Cruisera, debilu.
Czy coś takiego. Jego parametry są takie. 50 damage na strzał i 60 na hekach. Penetracja 175 i 120 na goldzie. Przez co gold to są APCR-y. I generalnie 120 penetracji na trzecim tierze będzie robił pogrom. Według mnie, nawet te 75 na zwykłych, to będzie robiło, wow, masakrę. Prędkość pocisków 990 na goldzie i 792 na zwykłych, jak i hajkach. Czas przeładowania 3,1 sekundy, plus załoga, no to pewnie z 2,9. Czas celowania 1,7 i celność 0,38. Fajna celność, całkiem fajna. Opuszczenie armaty minus 10 stopni, tak fajnie, fajnie. I 130 pocisków będzie miał. Prędkość maksymalna do przodu 35, do tyłu 15. Moc 252, a moc na tonę prawie 14 koni. No wiadomo, plus turbina, no to wiadomo, tam do 40 na godzinę i 14-15 koni na tonę damy radę. Obrót 40 i 38 obrót wieży. Fajnie? Chociaż mogliby lepiej. Tak. 400 punktów HP, tak? I 0 pancerza. Do dupy. Zasięg widzenia 320 i zasięg sygnału 375. Generalnie on się zapowiada według mnie zajebiście. Jedna z lepszych premek niskiego poziomu. I w zasadzie to tyle. Jeżeli będziecie na niego polować, to bez problemu. Z taką penetracją będzie robił furorę. I przechodzimy do następnego. Następnym w kolejce jest IT-3. Med ruski, czwarty tier, który generalnie jest lepszą wersją 14 TP, a to z takiego względu, że ma alfę 110, słabą penetrację, bo na zwykłych 68, a na goldzie ma stówę, ale uszkodzenie z heków ma fajne i penetracja 38. Więc jest póki co w miarę całkiem ciekawie. Wolne pociski standardowe jak to troll. 8 sekund przeładowanie działa. Czas celowania 2,4 plus minus tam załoga, no to 2,3 obstawiam. 0,45 samej depresji i minus 8 opuszczenia armaty, przez co to jest rosyjska konstrukcja, która nie powinna mieć tyle, więc jest bardzo przyjemnie. Będzie miał 60 pocisków. Jego mobilność jest lepsza od polskiego odpowiednika, bo ma 50 km do przodu i 15 do tyłu bez turbiny.
Silnik 370 mocy, a moc na tonę 22. Obrót 50 i obrót wieży 34. Więc sama mobilność jest lepsza od polskiego, chociaż i tak nie do końca. HP 560, a pancerz podwozia to jest 30, 15, 15. Pancerz wieży 20, 15, 15, więc gówno będzie odbijał. Zasięg widzenia 320 i 440 sygnałów. No, ciekawy się zapowiada.